Kto przychodzi? Gwiazdor czy Mikołaj?
Mikołaj.
To będzie Mikołaj czy Gwiazdor?
Gwiazdor.
Gwiazdor będzie.
Gwiazdor, my
Byłeś grzeczny w tym roku? Prezenty już wszystkie kupione?
O właśnie, ostatnie papucie jeszcze do, dodatkowo coś, bo ciepłe, może przyjdzie wreszcie zima, ciepłe dla dziewczyn.
Prezenty kupione?
Prezenty już dawno Gwiazdor.
Czyli Mikołaj będzie czy Gwiazdor? Dużo potraw będzie w tym roku na wigilijnym stole?
Tyle ile ma być? dwanaście.
dwanaście.
dwanaście, ale wszystkie jeszcze nie gotowe, większa połowa gotowa.
Będzie tradycyjnie dwanaście.
Jakie potrawy? Ile potraw?
Tradycyjne?
Yy, Liczymy potrawy?
dwanaście. Oj, jest tak, chyba nawet więcej niż dwanaście.
Nie liczymy potrawy, ale mamy dużo potraw, mamy dużo ryb.
Pierogi się lepią, autom...
Tak, tutaj jest kierownik, to jest kierownik od ryb, on,
Same?
Tak, pierogi się lepią.
on, załatwia, on załatwia ryby.
Wszystko jest to, co powinno być.
Co jeszcze, co jeszcze mamy?
Okay.
Kapustę mamy, pierogi mamy, barszcz mamy, uszka mamy, właśnie się robią w tym momencie, a my wyskoczyliśmy po męsku po ostatnie zakupy.
Mamy.
Jedni lubią rybę w galarecie, inni wolą rybę smażoną. Oczywiście łóżka, barszczyk, kapustki z grzybami, z grochem. Yy, jakaś tam inna ryba w galarecie, także standardowo.
Talerz dla nieznajomego.
Nie, oczywiście. Pierwsze wigilie dla samotnych, opuszczonych to ja zacząłem u siebie, bo mam dużą posiadłość, e, robić dla kilkunastu takich naszych y, mieszkańców Chocianowa, którzy trochę są bezdomni i tego, także w tym roku też goszczę, jak co roku zresztą.
Mhm.
Sianko pod obrusem musi być, bezwarunkowo.
Rozumiem.
No i opłatek.
Oczywiście.
Tak. No i potrawy wszystkie, tak. No i tyle. I prezenty pod choinką.
No.
Gołąbki ziemniaczane.
Wszystkie główne tradycje mamy utrzymane, choinka w domu, W domu stoi, sianko pod obrusem
Sianko pod obrusem? Sianko
Też.
będzie, wszystko mamy.
Jasne.
Ze wschodu jeszcze rodzice y, moi przywieźli tak zwany kołacz, takie placki z ziemniakami, kasza gryczana, taki, taki typowy kołacz do barszczu czerwonego, do żuru. Mama mnie nauczyła i robimy.
Wesołych świąt.